Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Witajcie widzowie. Krótka wyprawa, którą zaraz zobaczycie, była bardzo słaba, jeśli chodzi o złowione ryby. Szczupaki w ogóle nie żerowały na tym łowisku i nie tylko. Było kilka ataków na żywca, ale żadna ryba nie zdecydowała się zawiesić na hak. Trudno, może następnym razem się uda.
No dobra, dojechaliśmy na miejsce. Nasza miejscóweczka tak wygląda. Autem praktycznie do samej wody dojechaliśmy. Bojeczki sobie rozstawimy. Raz, dwa, trzy, cztery. I sobie będziemy w aucie siedzieć i obserwować. Tylko że jest jeden minus. <clears throat> Trzeba daleko wrzucić te bojki, bo jest płytko. Dosyć płytko. No widzowie, ja troszeczkę zmienię zestaw, bo aż ta bojka się prosi, żeby ją zmienić. <clears throat> A kupiłem sobie takie fajne, jeszcze nigdy ich nie używałem. Zobaczcie. Dopiero będę, o, coś takiego. Ciekawe, jak się sprawdzi. No. Nic, zakładamy dwie takie piętnastki, zobaczymy, jak to będzie. Zestaw całkiem inaczej, lepiej wygląda. Bojeczka jest duża, widoczna. Można rzucać. No to rzucamy. Zwróćcie uwagę, jaka czysta jest woda. Ładnie przejrzysta. Jak tylko się jakiś szczupaszek trafi, to wypuścimy go pod wodą. Nie jest źle. Dokładnie tam chciałem rzucić. Dobra, my zmieniamy miejscówkę. Tam jest taki pomost. Jest o wiele głębiej. Bo tutaj jest strasznie, strasznie płytko. Trzeba by wchodzić daleko do wody i dopiero rzucać. Zobaczymy, jak tam wygląda. Najprawdopodobniej tam zostaniemy. Ewentualnie tu wrócimy. O, jeszcze mi się poplątały żywce. Trudno. No, tutaj fajnie jest, nie? Jest duże pole do popisu.
O, a tak był. I to spory. Ale na bojce nic nie było widać. No już drugie branie było. Zobaczcie, żeśmy zmienili miejscóweczkę. Taki pomost żeśmy znaleźli. Tu jest dobrze, bo można fajnie obrzucić dookoła. Jedną mamy tam postawioną, drugą z drugiej strony trzcinek i dwie są daleko na wodzie. Drugie branie było w ciągu godziny, nie jest źle, nie? A se wolę zejść tędy. Te schody mogą być niebezpiecznie śliskie. O. Dobra. Tutaj postawimy. Żyje. Żyje. Jak tam, Mateusz? Coś się dzieje?
Nic.
Deszcz zaczął padać. Miejscóweczka fajna. Pogoda też nie najgorsza. Zero wiatru. A i tak ryby nie współpracują. Czekamy, czekamy. Jeszcze ze 2 godziny posiedzimy. No musiałem się ubrać, bo zmarzłem. Mamy, ile mamy? Z 2 plus 2 stopnie albo 1 na plusie tylko. Jest strasznie zimno, mimo tego, że nie wieje wiatr. To łapy kóła kostnieją. No dobra widzowie, zwijamy wędki. Już się robi coraz ciemniej. No może tego na kamerze tak nie widać, bo ISO powiększyłem.
A, ten to?
No.
Z tej strony.
Nic, z początku były tylko dwa brania. O, tu było branie. Nawet nie było widać. Dopiero żywczyk był nakładany świeżo. No biorą, biorą. Atakują małe siurki.
A na spławiku nawet tego nie widać. Co? Tak, tak. Te, które są ukute, to już trzeba wypuszczać. Ale ta bojka nowa mi się podoba, fajna jest.